Proszę Państwa, gdy Jezus umiera na krzyżu, to mamy taką sytuację, gdzie wisi obok Niego dwóch złoczyńców. Wtedy byli to ludzie krzyżowani tylko za najgorsze przestępstwa, czyli takie jak morderstwo, gwałty, grabieże, pedofilia i tego typu rzeczy. Trzeba było być najgorszym, żeby zasłużyć na karę na krzyżu, na śmierć, bo to była bardzo długa i bardzo bolesna śmierć. Umierało się parę dni. Wisi obok niego dwóch złoczyńców, takich, którzy po ludzku na to zasłużyli. Jeden mu ubliża, a drugi do niego mówi tak. Wspomnij mnie, gdy dzisiaj będziesz u Ojca. Czyli tym samym uznaje to, że Jezus jest Bożym Synem i dzisiaj jeszcze wróci do nieba, czyli tam, skąd przyszedł. I Jezus do niego mówi, jeszcze dzisiaj razem ze mną będziesz oglądał Ojca. I nie dzieje się tutaj tak naprawdę nic takiego, typu, że Jezus mówi, wiesz, nie były twoje grzechy takie duże, albo to, co zrobiłeś, jest po ludzku nie tak bardzo złe. To, co zrobił tamten złoczyńca obok Jezusa, musiało być po ludzku okropne. Musiało być takie, że się nawet nie mieści w ludzkich głowach, że ludzie chcieli go po prostu zabić, usunąć z tego świata. A Jezus do niego mówi, jeszcze dziś będziesz oglądał ze mną Ojca. I dzieje się to tylko i wyłącznie dlatego, że on uwierzył w to, że Jezus jest Bożym Synem, że umiera na krzyżu za wszystkie grzechy i że idzie do Ojca. Nie ma tutaj żadnej ludzkiej moralności ani żadnej ludzkiej sprawiedliwości. Ludzka moralność i ludzka sprawiedliwość za tego typu grzechy wiesza na krzyżu. Ale Bóg jest troszeczkę inny. Bóg na grzech patrzy trochę inaczej. Nie patrzy z punktu widzenia ludzkiej moralności, ale patrzy z tego punktu widzenia, co Jezus zrobił na krzyżu. I to nie ma znaczenia, czy to jest dobry człowiek, który ma same dobre uczynki, prowadzi jakąś fundację, pomaga chorym, biednym, dobra matka, dobry ojciec rodziny, dobry żołnierz, czy ktokolwiek inny. To nie ma znaczenia, czy to jest dobry człowiek, czy to jest zły człowiek, pedofil, morderca, gwałciciel, kobieta, która usunęła dziecko i tak dalej. Bóg nie patrzy na człowieka w tych kategoriach i nigdzie w Biblii nie jest tak napisane, że On patrzy na człowieka po ludzku. Jest za to napisane, że dla Niego nasza ludzka sprawiedliwość jest po prostu jak brudna szmata, bo każdy popełnił błąd i każdy tak naprawdę zasługuje na to, żeby ponieść karę. I dlatego, że Bóg wie, że ludzie sobie sami z grzechem nie poradzą, Wysyła Jezusa, który umiera za nas na krzyżu i żeby ten, który w Niego uwierzy i uwierzy w to, co zrobił Jezus, nie ze swoich uczynków został zbawiony, ale przez wiarę w Jezusa. I można powiedzieć, że po ludzku się to będzie wydawało niesprawiedliwe, bo powiesz, no ale ten był mordercą, powinien pójść do piekła. Ale nie wiesz tak naprawdę, jaka była droga tego człowieka do tego miejsca, że tak się stało. Może ty pochodziłeś z dobrej rodziny, a może on miał takie nie inne doświadczenie za sobą. Nie ma to najmniejszego znaczenia, czy miał dobre, czy złe. Bóg rozliczy tylko z jednej rzeczy. Powiedział, nie z waszych uczynków będziecie uratowani, zbawieni, ale z wiary waszej was rozliczę. Z wiary w to, że uwierzyliście we mnie i w to, co zrobiłem na krzyżu dla was i że wstałem z martwych. I nie ma innej drogi. I ludzie piętnują innych ludzi i mówią, ten to na pewno pójdzie do piekła. Nie wiesz, czy pójdzie do piekła, bo jeżeli przed śmiercią uwierzy w Jezusa, to choćby tutaj na ziemi wcześniej był Hitlerem, to pójdzie do nieba. Jeżeli są kobiety, które na przykład usunęły ciążę i pójdą i religia im powie, masz grzech jakiś śmiertelny na sobie czy coś innego i ciężko ci to odkupić, to Bóg z tymi słowami nie ma nic wspólnego. Znamy sytuację, gdzie przyprowadzają do Niego nierządnice. W tamtych czasach to było naprawdę duże piętno społeczne. A On do nich mówi, kto z was pierwszy nie ma jakiegokolwiek błędu w sobie, niech rzuci w nią kamieniem. Bóg nie pośle kobiety za to, że usunęła dziecko do piekła. Nie. Jest jedna rzecz. Stanie przed Nim, bo każdy stanie na sąd. I padnie jedno pytanie. Uwierzyłaś na ziemi w Jezusa, czy nie? Jeżeli tak, otwierają się drzwi nieba. Jeżeli nie, to nie ma dla ciebie ratunku. Tak Bóg pokochał świat, że dał ludziom Jezusa, ażeby ci, którzy uwierzą, byli uratowani, a inni nie. I na nic nasza ludzka moralność, na nic nasze dobre uczynki, bo jest powiedziane, że nie z naszych dobrych uczynków będziemy rozliczeni, że nie za nasze dobre uczynki, ale z łaski to jest, ażeby nikt się nie chlubił tym, że zasłużył. Człowiek popełni różne błędy, nie będzie mógł zasłużyć na niebo. Różne dobre rzeczy zrobi i złe. I w żaden sposób na niebo nie zasłuży. Ale drzwi się otworzą za darmo przez ludzką wiarę.
I dla nas po ludzku to niesprawiedliwe się wydaje, tylko nasza moralność z Bogiem nie ma nic wspólnego. Bóg nie jest moralny. Bóg nie stworzył moralności. Moralność stworzył człowiek, a religia robi jeszcze coś takiego, że z tej moralności wyciąga jeszcze jakiś puzel i mówi, teraz tylko to jest właściwe, bo tak myśli Bóg. Nie myśli tak Bóg. Usunęła kobieta dziecko, jak dziecko poszło prosto do nieba, a jak dorosły, który ma już możliwość decydowania, zostaje rozliczony ze swojej decyzji, bo tak mówi słowo. I to nie chodzi o to, że ludzie mają iść i zabijać dzieci. Nie wiemy często, co za tym stoi, za takimi ludzkimi decyzjami. Ale to nie jest tak, że Bóg ją potępi. Nie. Jeżeli uwierzy, idzie do nieba. Jeżeli nie uwierzy, to pójdzie do piekła w parze z tym tak zwanym po ludzku bardzo dobrym człowiekiem, bo tylko to się tak naprawdę będzie liczyło. I ta sama szansa, która była dla tego, który wisiał na krzyżu przy Jezusie, ta sama szansa jest dzisiaj dla mordercy, dla gwałciciela, dla pedofila i dla każdego człowieka, którego my jako ludzie postrzegamy jako najgorszego. I ta sama szansa dla najlepszego. Ta sama również szansa dla ludzi duchownych. Ksiądz dostanie tę samą szansę, zakonnica dostanie tę samą szansę i każdy człowiek, który chodzi tutaj po ziemi, tą samą szansę. Uwierzy w swoim sercu w to, że Jezus umarł za niego na krzyżu, zaprosi go do swojego życia, uwierzy w to, że wstał z martwych, że krew za niego jest przelana, a ofiara jest zapłacona i idzie do nieba. Nie uwierzy, to idzie do piekła. Ani się nikogoś tym nie straszy, ani się na siłę nie przekonuje. Nie da się nad kimś zrobić jakiejś modlitwy, żeby jego grzechy zostały odpuszczone. Nie da się za to zapłacić, nie da się pójść wyspowiadać, ktoś położy na ciebie rękę, zdrowaś Mario, odpuszczone. Nie, to tak nie działa. Ludzie szukają jakichś dróg na skróty, unikają podejmowania decyzji, myślą, że mogą coś zrobić przez kogoś, ale nie mogą, bo Bóg człowiekowi dał wolną wolę, żeby zrobił z tego użytek, taki, jaki chce, bo wolna wola polega na tym, że decydujesz według tego, jak chcesz i nikt cię do niczego nie zmusi. Możesz usłyszeć informację, tak jak słyszysz teraz od nas, ale co ty z nią zrobisz, to twój wolny wybór.
Możesz uwierzyć, możesz nie uwierzyć. Na pewno nie będziesz mógł powiedzieć, że nie usłyszałeś. Zresztą ten kraj jest tak religijny pod wieloma aspektami, że tutaj każdy słyszał o Jezusie. Każdy słyszał, że jest takie imię. Ludzie bardzo często przez to, że religia tak bardzo wykrzywiła jego obraz, nie chcą z nim mieć nic wspólnego. Ale zwróćcie uwagę na to, że o Jezusie jest powiedziane, że to ludzki Pan, a On sam o sobie mówił, gdy chodził po ziemi, że jest Synem Człowieczym, czyli takim samym, jak my tutaj jesteście. A do ludzi powiedział, nie wiecie, że bogami jesteście, nie wiecie, że cały potencjał Boży jest w was, że wszystkie talenty, możliwości, że wszystko to, co możecie zrobić, że możecie się przeciwstawić grzechowi, a ucieknie od was, że możecie wybierać, jak żyjecie, możecie decydować o tym, czy coś czujecie, czy nie, że wasza przeszłość nie musi decydować o waszym życiu. Gdy uwierzysz w Jezusa, twoje grzechy są przebaczone, twoje błędy są wymazane, startujesz z czystą kartą. I nawet jeżeli dalej będziesz tutaj popełniał błędy na ziemi, to do nieba pójdziesz i tak, bo akt zbawienia jest raz i na zawsze, a Bóg jest stały i niezmienny. To nie jest tak, że On coś obiecał, a później nie dotrzymał słowa. Ludziom się to zdarza, ale Bogu nie. Jeżeli raz w Niego uwierzysz, raz powiesz do Niego, wierzę w Ciebie, że umarłeś za mnie i wstałeś z martwych. Żyłem bez Ciebie dłużej, tak nie chcę. To raz Ci przebaczone i nigdy nie staniesz na sąd ku życiu i ku śmierci. Nie, bo Ty po prostu już zawsze będziesz ku życiu. I Bóg tego nigdy nie cofnie i nigdy nie odwoła, bo powiedział trzysta sześćdziesiąt pięć razy, że nigdy ciebie nie zostawi i nie, odpu- nie opuści. Raz na, cały, na każdy dzień w roku. I tak generalnie wygląda prosta mowa o zbawieniu. Bogu nie chodzi o to, żebyś odmawiał jakieś wymyślone przez ludzi modlitwy. Uczyli nas w szkole, kiedyś nasz przyjaciel tutaj Adam nagrał taki sketch. Mówi, uczyli nas w szkole wierszyka, wpadła gruszka do fartuszka, a za gruszką dwa jabłuszka. Szło dziecko do rodzica i mówiło mu wierszyk, a rodzic mówił cudownie. Ale gdy minęły dwa albo trzy lata, to już rodzic nie chciał ciągle słuchać tego samego wierszyka. Chciał z tobą porozmawiać. Normalnie. Taką mieć relację. I Bóg nie chce od nas tego, żebyśmy szli i odmawiali przed Nim modlitwy. I nieważne, jaką powiesz modlitwę, Ojcze Nasz, czy wierzę, to, to nie ma znaczenia. Relacja nie polega na tym, że On ciągle od ciebie tego słucha. To w ogóle nie Bóg, to człowiek to wymyślił. Myśli, że pójdzie, odmówi tą modlitwę i coś się zadzieje, że to jest jakiś numer do Boga, a z drugiej strony głuchy telefon, a anioły, nie no, znowu to samo. Nie oglądasz ciągle tego samego filmu.
Jezus mówił o relacji. Mam relację z Ojcem. Spotykam się z Ojcem. I to samo jest dostępne dla każdego człowieka. Relacja z Bogiem, a nie jakaś sztuczna formuła. Gdy ty do tego mówisz, do Niego mówisz, On tobie odpowiada. Gdy ty mówisz, On do ciebie mówi w taki sposób, żebyś ty rozumiał, że to On ci odpowiada. Może usłyszysz głos, może będziesz miał sen, może powie do ciebie drugi człowiek, może zobaczysz coś na billboardzie, nie ma znaczenia, ale gdy zadasz pytanie Bogu, to gwarantuję ci na sto procent, że On ci odpowie. I możesz w swoim życiu zrobić na początek chociaż tyle, że powiedzieć do Niego, jeżeli jesteś żywy i prawdziwy, to potwierdź mi to, że tak jest. Po prostu odpowiedz mi. I On ci odpowie. A gdy powiesz do Niego, wierzę w Ciebie, wierzę, że przyszedłeś na ziemię jako człowiek, zniosłeś to wszystko, umarłeś na krzyżu z miłości do mnie i wstałeś z martwych i powiesz, potrzebuję Ciebie do mojego życia. Sorry, że żyłem dotąd tak, jak żyłem bez Ciebie. To Twoje grzechy na Twoją wiarę i na Twoje wołanie są przebaczone, a Ty stajesz się dzieckiem Bożym z takim samym potencjałem, jaki Jezus miał tutaj na ziemi. I my nie wykrzywiamy Pisma, bo można by było wziąć i te wersety tutaj przeczytać jeden za drugim. Jezus sam do ludzi powiedział, nie wiecie, że bogami jesteście? Nie wiecie, skąd macie czerpać? Nie wiecie, że cały ten Boży potencjał włożony jest w was? Że stworzeni jesteście na obraz i na podobieństwo Boga? Że wszelkie w was talenty, że możecie chodzić w darach. Jezus głosił prosperity. Religia mówi ci na przykład, że masz cierpieć albo chorować, bo się Bogu to podoba. Dobry ojciec nie zsyła na swojego dziecka choroby. Nie dałbyś swojemu znajomemu choroby, raka, nie wiem, czegokolwiek, żeby go czegoś nauczyć. Nie zrobiłbyś tego. Tym bardziej Bóg tego nie robi dla człowieka. Nie uczy człowieka przez chorobę, bo to jest dobry ojciec. Ale tak bardzo religia wykrzywiła jego obraz, że mówi, że uczy. A on z tym nie ma nic wspólnego. Bóg chce, żeby ludzi, ludzie prosperowali. Chce, żeby byli bogaci. Chce, żeby byli szczęśliwi. Chce, żeby jeśli chcą mieć dzieci, to niech mają dzieci. Chce, żeby żyli tak, że wszystko im wolno, ale nie wszystko jest pożyteczne, żeby to rozumieli, że wszystko im wolno, ale niczym nie dają się zniewolić. Prosta Ewangelia, mowa o krzyżu, o zwycięstwie, o zmartwychwstaniu.
Nie o poniżeniu, nie o bólu i cierpieniu, o zwycięstwie. Zmartwychwstał Jezus z krzyża i żyje. Nie został, nie zwyciężył go diabeł. Piekło go nie pokonało i nie zatrzymało. I to jest realne dziedzictwo ludzi narodzonych z Bożego Ducha, czyli tych, co się z Nim spotkali. To jest ta prawda. To jest to. Można wysilić się o tyle, żeby chociaż zweryfikować te słowa. W internecie jest dostępna Biblia, Biblia online czy cokolwiek. Wszystkie dotąd tłumaczenia i przedruki w jednej, na jednej stronie. Mamy rozum po to, żeby sądzić rzeczy, które słyszymy i żeby zostawać przy prawdzie, a odsuwać to, co nie jest prawdą. To, że Boga nie widzisz, to nie znaczy, że Go nie ma, bo bardzo wielu rzeczy nie widzisz, w które wierzysz. Nie oglądasz na co dzień swoich myśli. Myśli ludzkich nie widać, ale uważasz, że jesteś człowiek myślący. Tylko dlatego, że uważasz, że myślisz. Nigdy myśli nie zobaczyłeś. Dowodu na istnienie myśli tak naprawdę nie, nie masz. Myśli wyrażamy przez nasze słowa. To jest jedyny wyraz naszych myśli. Wyrazić ją jakoś musisz. To, że Boga nie widzisz, to nie jest dowód na to, że Go nie ma. Ludzie nauczyli się tego, że swoimi zmysłami wszystko postrzegają. Ale miłości też zmysłami nie, nie dasz rady postrzegać. Bo nie da się tego zmysłami tylko opisać. To tak nie działa. I tak samo jest z wiarą. Zmysłami trudno jest to zrozumieć, ale serce będzie ci podpowiadać, że to jest prawda, a owoc swojej wiary będziesz widzieć w swoim życiu. Bóg ukarał Jezusa, dlatego nigdy już nie ukarze człowieka, tego, który wierzy, który wie, że jego grzechy zostały odkupione na krzyżu, który wie, że za niego umarł Jezus i wstał z martwych. Nie ukarze tego, który uwierzył, a ten, który nie uwierzył i tak idzie do piekła, nie trzeba go dodatkowo batorzyć. Po co? To jest kwestia wyboru, a nie kwestia kary. Kwestia wyboru człowieka. Będzie tak, jak zdecydujesz ty sam. Nikt za ciebie tej decyzji nie podejmie. Zobaczcie, Ewangelia jest taka prosta. To wszystko jest napisane wprost w Ewangeliach, w Biblii, a ludzie idą i później wedle swojej moralności, wedle tego, jak oni by chcieli, żeby był zbudowany świat, wykrzywiają wszystko. Wszystko wam wolno, ale nie wszystko jest pożyteczne.
A do nieba pójdziecie, jeżeli uwierzycie w Jezusa. Bo to jest tak zwany pin do nieba. To, że człowiek uwierzył w sercu swoim i powiedział do Niego: potrzebuję Ciebie, żyłem bez Ciebie, nie chcę już dłużej żyć. To, co ludzie popełniają na ziemi, ludzkie błędy, to są tylko i wyłącznie konsekwencje tego, że w swoim sercu nie wybrali Jezusa, bo gdyby Go wybrali i poszli za Jego prawdą, zbudowali swoje życie na tej prawdzie, to by wielu błędów po prostu nie popełnili. Grzech to ludzki błąd. Źle zdecydowałeś, pojechałeś w niewłaściwą stronę. Odwrócić się od grzechu, spokutować, to po prostu zawrócić i przestać robić złe rzeczy. To jest wszystko naprawdę takie proste, że jest powiedziane w ogóle głupi na tej drodze nie zbłądzi. I oby mądry w mądrości swojej, całego tego świata nie odrzucił tej prostej mowy, uznając to za coś małego. I taka jest prosta Ewangelia, więc oby nigdy więcej nikt wam jej nie wykrzywił. Dobrego dnia.